Witam w dzisiejszym poradniku. E, Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak wyłączyć e, takie, kurde, męczące powiadomienie e, na temat nawigacji. Please insert navigation D V D albo napis po angielsku jeszcze medium cannot be read. O, właśnie, tak jak tutaj w tym przypadku. A więc zaraz niech to się ładnie tam nam jakoś zrobi widocznie. A więc tak, wybieramy navigation, e, wybieramy e, destination, czyli obojętnie jaka e, miejscowość to jest.
Please follow the arrows on the display.
Pierwsza, pierwsza miejscowość, jaka, jak, jaką możecie wpisać, wybieracie tą, klikacie na tą miejscowość, dajecie, zaznaczacie prowadzenie, czyli guidance. Jeszcze raz, prowadź, tak. Czekacie na drogę i tutaj pojawia się droga teraz, tak? I, i drive'em wybieracie tą opcję tutaj właśnie, tą strzałeczkę z, z tym kółeczkiem. I tu naciskamy i drive, strzałeczka jest przekreślona, wychodzimy z tego i dziękuję bardzo. Właśnie pozbyliśmy się y, uciążliwych powiadomień na temat y, płyty, y, o włożeniu płyty do, do nawigacji, y, czy też y, o informacji, że płyta nie może być y, odczytana. Y, Myślę, że pomogłem komuś, mi to bardzo pomogło właśnie wyłączenie tych uciążliwych powiadomień, bo za każdym razem jak wsiadałem do auta, to yy, wyskakiwał komunikat, żeby włożyć płytę yy, i musiałem po prostu naciskać kilka opcji, żeby wyjść z tego i włączyć sobie radio. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich użytkowników B M W yy, i do następnego razu.